Nie poddawaj się, stary. Uratowaliśmy cię przed kotem. Wydawało się, że jesteś już martwy, a żyjesz. Napij się wody. Zobaczysz, jeszcze wrócisz na drzewo. Nektarnik ciemnobrody. Olive sunbird z angielskiego oliwkowy słonecznik, słonecznikowy ptaszek. Tak, potrzebujesz odpoczynku i wsparcia. Naszego wsparcia, tak?
I want to touch.
Dzieciaki, nie możemy dotykać. Nie możemy dotykać.
I want to touch.
Nie możemy, on jest chory. On potrzebuje odpoczynku. Potrzebuje odpoczynku i napić się wody. Delikatnie. Czekaj, nie bój się, nie bój się. Ja wiem, że on już raz nam wyskoczył, ale znaczy, że masz siłę. Tu masz wodę. Nie bój się. Nie bój się. Nie bój się. Stój, stój, stój. Nie ruszaj się, nie ruszaj. Don't, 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 don't touch. He needs rest, rest. He needs only rest. Masz siłę, stary.
Nasa gusto, diba?
Dasz radę, jesteś już zdrowy.
There's
Leć. Leć, dasz radę.
Sa basa o Mr. Diba?
Yes, yes, yes. Hey. Yes, there is. The olives bird. Do you see olives bird? I okazuje się, że ptaszka trzeba było puścić wcześniej na drzewa niż trzymać go w domowej opiece, bo nie miał złamanego skrzydełka, tylko miał jakąś małą kontuzję i gdzieś się ukrył teraz w tych drzewach wspaniałych. I to samo będziemy robić ze Świadkami Jehowy. Uwalniamy was od sekty Świadków Jehowy, od JW.org.
Od tych łobuzów, którzy was wykorzystują mentalnie, którzy z was zrobili niewolników. My tego nie chcemy. Chcemy, żebyście byli szczęśliwi i wolni. Ale zanim będziecie, to musicie otworzyć oczy i zacząć czytać o Warwick, o waszych przywódcach z Ameryki. Pozdrawiamy was. Subskrybujcie, udostępniajcie, bo delegalizacja Świadków Jehowy w Polsce już wkrótce. To, co dzieje się na naszych kanałach i to, co u mnie prywatnie, jak dużo ludzi pisze już do mnie, ja to jestem całkowicie zaskoczony. Poczekaj chwilkę. Wait a minute. To, co się dzieje prywatnie na naszych kanałach, to zaskakuje. Naprawdę, ludzie chcą się wygadywać. I to są ludzie z forów Świadków Jehowy, dlatego że to jest najlepsze, że mam informatora, który mi mówi o tym, że przywrócili mnie znowu na grupę. Ja nie wiem, jak to działa na Facebooku, ale <laughs> możliwe, że Świadkowie Jehowy, którzy otwierają, to są już wybudzeni Świadkowie Jehowy, ale jeszcze próbują, nie wiem, badać, co się dzieje. Natomiast okazuje się, że administratorzy i moderatorzy <laughs> nie wyrabiają technicznie, bo przywracani jesteśmy i dalej głosimy swoje o organizacji szatańskiej Świadków Jehowy. Trzymajcie się, pozdrawiajcie, pozdrawiamy was i dajcie komentarze, lajki dla większego zasięgu i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa.